Bum, bum, bum.
O nie, shotguna mi ktoś podwędził.
Ha, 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 ha.
Jak się wydostać z netheru?
Przez ten.
Na pewno nie portalem.
W lawę.
Aha.
Musisz.
<laughs> Okej.
To masz taką czerwoną ciecz, w którą jak wejdziesz, to się teleportujesz od razu.
Ale ja nie chcę w nią wchodzić.
O, halo, jako prawilny Rosjanin powinienem mieć kałach.
Wejdź w nią.
Żadna czerwona ciecz nie jest dobra.
Rosjanin to chyba niezbyt kałacha.
<laughs> Rosja.
Chociaż nie, już nie mam tego skina.
Prędzej
To
Matka
Arab.
mniejsza.
Rosja. O chuj, spadłem.
Tutaj wybiorę oczywiście.
La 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 la.
Jezu, Max, proszę, nie rób tego.
La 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 la.
A fajnie, prawie umarłem.
<laughs> Jezu.
No.
Max jest traitorem, próbuje nas zabić.
To Mestako jest rozgrzewka.
Tak, jestem traitorem w rozgrzewce. <laughs> Kuźwa.
<laughs>
No bo śpiewasz, nas próbujesz zabić.
No.
<laughs>
<laughs> Ty ktoś się... A nie, to dobra.
Jestem niewinnym. I co teraz? Łyso ci?
To jest
Ja pierdykam.
Też jestem niewinny.
No, łyso? Kurwa.
Też jestem niewinny.
O, ja też niewinny.
Ty, chciałem być traitorem.
Sami niewinni, znowu.
Sami nie wiem, tak, dokładnie.
No, koniec rundy.
sami niewinni. Znowu, ciekawe, co nie?
<laughs>
Ej, to chyba runda się powinna skończyć, nie?
To co, kończymy rundę?
To sami niewinni. <laughs>
A co to jest?
To proponuję śmieszny granat.
Ej, ktoś we mnie strzela.
O nie, śmieszny granat.
Ja proponuję nieśmieszną rundę.
Mestako rzucił granat śmieszny.
<gasps> No, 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 no.
Disco rzuciłeś. Widziałem to.
Zdecydowanie.
Ktoś mnie popchnął?
No, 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 no.
Kto mnie popchnął?
A ty rzuciłeś podpalający.
Kto mnie popchnął?
Ej, dobra, Mestako jest tutaj tym.
O, kałaszek.
No tak, zabij mnie od razu.
Mestako.
Ała, ała, ała.
No nie, nie zabiję.
Me.
Ej, no rzucasz we mnie granaty ciągle.
Ja idę na tego.
O co ci chodzi, stary? Ała.
No tak, żeby było śmiesznie.
Rozrzucił całą broń.
Mestako, ja idę ze złomem, także
A jak Max nic
No cześć.
elo.
nie mówi, to on
Halo, o
Co?
jest... Aha, dobra.
złom!
Co się stało? Ja jestem.
Na sprzedaż, dawaj.
Już myślę.
Ej, dawaj, pchamy te wózki.
Pchamy wózki do Minecrafta.
Jak w
Serio?
Na złom.
armię, kurde.
Serio?
Dobra. Traitor room, only access.
Kurde.
Ej, możecie wejść tutaj?
Traitor room?
O nie, śmieszny granat chyba tu podleciał właśnie.
Ale nie, nie wchodź, nie wchodź, bo nie, jak
A! A! A!
O nie, to nie był
ci
Ała!
śmieszny granat, to był bardzo
Ała!
O kurde, to był
nieśmieszny granat.
nie uda
nieśmieszny.
Palący, bardzo
przejść przez...
To był tak
Ała!
nieśmieszny.
zwany nieśmieszny mem.
Nieśmieszny.
Jak przez drugie drzwi nie przejdziesz, to znaczy, że nie jesteś traitorem.
Uciekam stąd.
Serio?
Ta? Weźmy, sprawdźmy.
Tam mi to robisz.
Weź to sprawdź.
Nie, to pułapka.
Naprawdę?
Bo jesteś
Naprawdę.
A!
traitorem pewnie.
A! A! Ała!
Jezu, Max, uważaj.
Ja nie widzę ognia w ogóle tutaj.
Aha, nie widzisz ognia.
A,
A
No.
ja widzę.
Ja nie widzę. To nie fair. Dlaczego? Może dlatego, że jestem traitorem? A?
ja widzę.
O, ej, czemu?
A?
Ej, tu jest lawa teraz, patrzcie, zamiast wody.
Dobry powód, co? Gdzie?
Ogarniacie?
Ty to...
Ło!
Kto? Co? Jak? Gdzie?
Co jest?
Gdzie? Gdzie? Ktoś z góry zginął.
Ktoś z góry.
Ktoś po góry biega. Ktoś po górze.
Rocky, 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 Rocky. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Rocky pewnie, no. Bo Rocky krzyczał coś.
Gdzie są jego zwłoki? Muszę zobaczyć, jak zginął. Gdzie?
W lawie leżą zwłoki.
O, no. Chyba widzę podejrzanego.
Kto go zabił? Jaką bronią możliwe?
Widzę podejrzanego chyba! Widzę podejrzanego!
Kto?
Gdzie?
Czekaj, zginął od...
Gdzie jest jakiś podejrzany?
Gdzie to pisze? Od kałacha zginął.
Ty <laughs> kurde, chamie, ty!
Yeah.
Ktoś zginął znowu! <laughs> Halo!
Co ty gadasz?
Kto to mógł być? Kto to mógł być? Halo! Rocky gdzieś jest. Kurde, Rocky jest zabójcą.
Ała! Ej, Rocky!
Ale ta broń jest przy OP!
O nie! Kurde, ktoś do mnie strzela.
A! Mestako!
No nie mogę. No nie, dlaczego ja tego nie wykorzystałem wcześniej?
O nie!
Nie!
Mało HP, mało HP.
Dawaj go, kurda!
Oni mają po 1 HP chyba.
Serio? No, zaraz się to pewnie zmieni.
Chyba jednak nie. Nom, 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 nom.
No nie!
Nom, nom, nom.
No.
Ups.
To jest oszustwo!
Ale pyszna kanapka. Czy ja wiem?
Robuch, uważaj na czarnego.
Czy na pewno tak wszyscy mają po 1 HP?
No.
A dobra, to ty mnie musisz zabić.
Robuch. Jak się
Dobra, radar.
Serio? I tak będziesz.
Gdzie pan jest?
I tak tutaj będziesz teraz, tak? Mhm. No dobrze.
Ja tu sobie zamieszkam po prostu.
Pan sobie tutaj zamieszka. A wie pan, że jest taki jak radar?
<laughs> No ja to mówię, widzę podejrzanego i mówię, patrzę, idę za nim, co on będzie robił, nie?
Ups.
Chamsko wziąłem,
Idzie sobie, ja
Jezu,
to strzelił.
uciekam, nie?
Hubert mnie zabił.
Przed tobą, żebyś mnie nie zauważył. A dobrze, że pod wodą nie widać ników, bo jeśli za mną nakrzyczał.
Boże.
Nie, widziałem cię, widziałem.
A.
Ja widziałem, że to ty, tylko wiesz, to sądziłem, no muszę zobaczyć, żebyś coś zrobił, no bo bezpodstawnie nie mogłem cię strzelić, nie?
W sumie gra bez skinów jest bardziej tajemnicza.
Nie, no wiesz, jako teoretycznie byłem jedyny poza wami i nagle Rocky zginął, nie?
Tak.
Więc wiecie, to były już podstawy, żeby mnie zabić.
No. No, no niby tak, ale wiesz.
Więc musiałem się ewakuować.
No.
Ale fajnie, ogólnie ta broń jest przy OP.
Ech, to był kałach, nie?
Kałach trzeba... No.
Mhm.
Ja straciłem zaufanie do pompy.
Nie, pompa jest dobra.
Pompa była spoko, kiedy kałach był niedostępny. No tak normalnie.
Myślałem, że powiesz, że straciłeś zaufanie do policji.
Da?
<laughs> Ale
<laughs> Czy
To też.
<laughs>
kiedykolwiek miałeś?
<laughs> No właśnie.
No właśnie.
No. Ten moment, kiedy przyjeżdża radiowóz i się bardziej boisz niż się czujesz bezpiecznie.
Kto to był?
Jeszcze tak, dokładnie.
A, Max. A, siema Max.
Zabrałeś mi ammo, wiesz o tym. I teraz
<laughs>
nie, jestem w
cię zabiję. Zabiję cię!
Znowu niewinny.
Zabiję cię! Zabiję cię.
kolejnej rundzie jestem niewinny.
A, Max strzela! Max
No dobra,
Co jest grane?
strzela w ziemię.
oczywiście jak zwykle jestem winny.
A, Max mnie zabił prawie.
On ziemia
Prawie umarłem.
Zabiłem ziemię, no. Zabiłem ziemię.
Nie wiem, gdzie jest Max, ale mnie prawie zabił.
Kto mnie trafił? Kto mnie strzelił?
Może nie jesteś winny?
Mam bloczek żelaza, złota, jak chcecie.
Nie. Ktoś...
No dobra, ale ja nie idę się przebadać.
Ale Max
Halo.
Nie.
idzie pierwszy trzeba.
Ja nie ufam, ja nie ufam już.
Czarny bez broni. Masz tu broń w końcu. Ty, czarny, ale wyciągaj broń pod
Max, ja wiem, że ty masz
Czarny zawsze bez broni.
1, 2, 3.
No bo ja jestem takim pacyfistą.
Bez jaj, dostałeś broń.
<laughs>
<laughs> Dobra.
O, jest gold block. Dawajcie, testujemy się.
Gdzie to się wkłada?
O.
Tego bloka?
Tutaj.
Znowu wesoły tester, że ktoś spadnie.
Znaczy, to traitor odpala w sumie chyba.
Ja nie wchodzę, nie.
Dobra. Max idzie pierwszy.
Ja nie.
Nie, ja już byłem. Ja nie wchodzę, nie. Co się stało?
Nie klikajcie tych...
Ale jak to się odpala?
O nie!
A!
Nie!
A! A!
Nie! Wszyscy sobie stanęli.
Wszyscy padli. <laughs>
Idealnie.
I ta nuta jeszcze, no nie mogę.
Co ty gadasz?
Jak to był traitorem?
Mestako, ty byłeś traitorem?
I ta nuta! To jest złe!
Udało mi się.
Ja widziałem, stałeś tak przez chwilę i wtedy chyba kupowałeś
Alakbar!
O, ktoś zginął.
bomby.
A to nie, ja wtedy byłem ze
No nieźle.
Ej, co za gówno, zrespiłem się w lawie w Netherze i umarłem od razu.
dwóch.
Widziałem to, Hubert.
Czarny, broń masz tu pod drzewem.
Ale tak patrzę idealnie do tego budynku, nie, od razu drzwi.
No ale on ma swój sposób na grę, to nie mów.
Przynajmniej póki jestem martwy, to widzę, gdzie jest gold block na tym, gold block na mapie i mogę wtedy po niego pójść, jak się zrespię.
God block.
Gold block? Mm.
Mi się kojarzy Rocky Godi.
Bo to jest gold block, nie?
A dziś jestem Rocky Godi.
Gold... W Minecrafcie to był block of gold, albo gold block, czy nie wiem, nawet nie wiem jak.
Yeah. Po prostu gold.
No nie, znowu innocent.
Boże!
To coś nie wierzę w te słowa.
Znowu niewinny, no.
Boink.
Znowu niewinny.
No ja znowu jestem traitorem.
Nudzi mi się już.
Kurde.
Ej, zabijmy Mestako.
Znowu traitor.
<laughs> Tak
Przyznał się.
No, to jest dobry pomysł.
Ale za co?
To tak za nic.
No powiedział, że jest traitorem.
Zatwarzowe.
Zanika.
Zatwarzowe.
Zabijmy Rockiego.
Ja sobie stąd idę.
Za jego przeszłość. O,
Sobie.
Oh my.
<laughs> w poprzednich rundach.
O nie.
O shit.
Będzie ciekawe.
O nie!
Ała, ała.
Matko, jak spadłem.
Kto jest traitorem?
Matko, jak spadłem.
No nie.
Nie wiem jak wy, ale ja sobie jaram.
No.
Ja sobie jaram. Tu taka teraz reggae muzyczka.
To nielegalne.
Smoke weed every day, coś takiego.
Dobra. Gdzie jesteś? A, tu.
Dobra, dzwoni na
Ja jaram.
Smoke weed every day.
policję.
Dobra, jestem z Hubertem
Era.
Bob Marley, te sprawy.
Hubertem i Robuch i Czarny. A Czarny gdzieś celuje.
Uwaga, leci śmieszny granat zapalający. Gdzieś tam daleko.
Nie.
Aha.
I widzicie, nie ma Mestako. To jest bardzo
Słuchajcie, to
A ja idę,
podejrzane.
ja idę po tego, ja idę po
bo ja się zgubiłem.
Bardzo
Bo
golda.
podejrzane.
Golda.
Mestako jest pod latarnią z tego, co
Przesuńcie się.
Ała.
widziałem. On tam coś kombinuje.
Bo ja jestem czarny i ja mam swoje prawa.
<laughs>
<laughs>
Prawo ulicy.
To właśnie chyba nie masz. Znaczy masz, ale wiesz.
Prawo dżungli co najwyżej.
Czarny jest tylko jeden.
To prawem dżungli w
Aha.
Czarny jest tylko jeden.
takim razie pozbywamy się Mestako?
Jest nim Rocky.
Prawem dżungli.
Tak.
Pamiętajcie, że ulica nie wybacza.
Grove Street.
Policja nie wybacza.
Bóg może i tak, ale ulica nie.
Grove Street nie wybaczy ci.
Grove Street nie wybacza.
Dobra.
A ja!
Dobra, ja idę. Mam gold blocka. Mam Lea. Gold blocka.
Kto z...
Kto strzelał?
Czemu czarny?
Wow!
O!
Ła, ej, disco!
No.
Ej.
Coś rzuć. O, gold block.
Mestako. Mestako jest
Dobra, niech ktoś
Czarny?
traitorem.
przebada kogoś.
Ja mogę iść pierwszy się
Czarny do mnie strzelał?
Aha.
sprawdzić.
Sprawdźmy Mestako.
Czarny do mnie strzelał
Ja pierwszy się sprawdzę.
No, bez jaj.
Mestako
chyba.
Tylko niech ktoś wyjdzie na zewnątrz, bo jak znowu tu ktoś dżihada
strzela.
Sprawdzaj Mestako. Mestako, wchodzisz.
walnie, to...
Mestako.
Ja tu pilnuję, żebyś nie wyszedł, nie?
Dobra, uwaga, sprawdzamy przycisk. Aha, nie, dobra, przycisk uruchamia te.
A.
Czyli uruchamia.
Ej no.
Okej, dobra, nie, to nie, przycisk.
Czyli to jest pułapka?
Ja pierdykam.
No to został elegancko sprawdzony.
No to...
<laughs>
Aha, tu jest dźwignia do sprawdzenia, widzicie?
Ale no to za...
Tutaj chyba.
A, czyli drugi przycisk.
Rocky, wchodzisz.
Ha!
Czemu ja? Ej, no zaraz.
No już! Wchodzisz!
Rocky, wchodzisz.
Wchodzisz.
Jezu.
Wchodzisz.
No i ej, nie, mnie stracisz.
Wejdź.
Nie.
No wszyscy tam są na zewnątrz, przecież będą świadkowie.
Nie ma. No to zabij! No to zabij mnie. No proszę.
Będą świadkowie.
<laughs>
No to będzie na to, ale sprawdzisz wtedy ciało, że to nie ja. No bo jak jest dwóch traitorów, no to sprawdzisz, że to nie ja.
Ale jaki to ma ale to wtedy jest wydaje traitora, jeżeli będzie.
No to... Ale nie sprawdzisz, bo jak będę innocentem, to co?
Czarny.
Max, ty
Wejdź do
Nie ma
jesteś
środka i ci normalnie
sensu.
traitorem.
Czarny, tak, ty jesteś chyba to.
sprawdzę.
A nie, co to było?
Nie, ała. Kurde, kto mnie zabił?
Zabiłem was C4!
Ty chamie!
Wiedziałem, nie.
C4!
Rocky, jak
Rocky, no
Tak zaczął
Jezu!
kurde.
zagadywać, nie.
Ale wszyscy byli koło domku?
<laughs> No ja byłem na domku. <laughs>
O
Tylko czekał, aż wybuchnie bomba.
Dlaczego nikt nie słyszał C4 w ogóle?
Cholera.
To jest pytanie.
Bo gadaliśmy wszyscy w dziesiątkę.
Ja pierdykam.
No nie.
Ładnie. Dobra, teraz ustawiłem dwóch traitorów.
Szkoda, że tu nie ma nawet.
No. Wow, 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 wow!
Ale kurde nie, no jak mnie zrzucił do tej lawy.
Au, au, au.
Ładnie.
Hubert!
Ból, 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 ból,
Hubert!
Jest tako.
Ej, Hubert, wejdź
ból, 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 ból,
Ja tam
tutaj!
ból, ból, ból.
Hubert, wejdź tutaj.
Co tutaj? Czemu tutaj?
Wejdź tu.
A co tam w ogóle jest?
Dobra, okej.
Czy mam się bać?
Nie.
Odejdź!
Proszę się przesunąć.
Odejdź! Bo zawinę.
<laughs> Bo co?
Bo zawiję.
Zostawiajcie C4 już.
Poczekaj chwilę, poczekaj, momencik, muszę coś sprawdzić.
Bo załomuję.
Dobra. A!
O, dobra, na pewno ktoś tam jest traitorem.
Dobra, idę stąd.
<laughs>
<laughs>
Idę stąd.
Inny wien, inny wien.
Nie wiem.
Co?
Rzucam disco.
Granat, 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 widziałem. Widziałem granat.
Disco to jest, halo.
<laughs> Jest disco, no co ty?
Tneconi, tak? Tneconi.
Wej.
Eniniew, tak, też może być. To prawda.
Nie, nie, nie.
O, ja złom będę sprzedawał.
U.
Traktorek.
To był ten nieśmieszny granat.
Traktorek, dokładnie.
Traktorek.
Traktorek najlepszy.
Ops.
Halo, proszę mnie.
O, ktoś tu wyrzucił granat.
<laughs> Śmieszny granat.
Robok.
Ojej, nie, tylko nie granat, tylko nie granat. Ty, ale...
8 ma czarny. Dobra.
Dzień dobry.
Czarnego, bo on nigdy nie strzela.
No, dokładnie.
Ale co ze mną?
Bez jaj.
No, fuck you.
Jesteś dobry jako ochrona taka. Spokojnie. Widzę, że nie masz broni, więc nawet ja cię nie zabiję.
Ty, ale ej, pod latarnią jest jeszcze ten, pod latarnią jest kopalnia, tam można golda jeszcze znaleźć.
Nawet jakbym był traitorem. Tak? A, no bo ja tam znalazłem.
Ła, au, au, au! Ja idę tam poszukać.
O, wszyscy w jednym miejscu i wszyscy ten sam skin.
<laughs> Wszyscy traitorzy.
Złe.
Wszyscy traitorzy są na
O.
No, wszyscy traitorzy.
bank.
A może wszyscy są zdrajcami?
Wiecie, jak ktoś
<laughs>
O co chodzi z tym piecykiem tu pod tą
nie ma skina, to znaczy, że jest traitorem, nie?
Zróbmy zbiorowy Allah Akbar.
latarnią?
Uff, uff.
Allah Akbar.
Halo?
Co to było?
O co chodzi z tym piecykiem pod latarnią?
Co?
Pod latarnią jest jeszcze kopalnia, można tam golda znaleźć.
Tam nie, tam do piecyka wsadzasz to diaksy,
Ale tu jakiś...
Aha.
Co jest?
o ile rozumiem. Ale nie wiem po co, to jest jakiś cel mapy.
Max, trzymajmy się razem, wiesz?
Chcesz się trzymać razem? No okej, dobra.
No bo jesteście traitorami.
Bo jesteśmy lekko ranni, a tutaj nas...
Ale ufasz mi na pewno?
To by nie, ale to czuję, że musimy pozostać razem,
No dobra, dobra. Okej, okej, okej.
Zaraz, what the
żeby bronić się
Dobrze, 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 dobrze.
fuck?
przed innymi złymi terrorystami.
Dobrze, nie ma problemu. Możesz być ze mną, jasne, chodź.
Dobra, to brzmi zbyt dobrze.
Ja chciałem być
Możesz być
Co, ale
traitorem, ale
ze mną do
To
o co ci...
końca życia.
jestem już w
zbyt dobrze brzmi.
<laughs> Ładnie, nie?
10. rundzie niewinny.
Gdzieś musi
Ładnie to brzmi, wiem.
Robert, ja jak zwykle jestem
być haczyk, nie?
Nie ma żadnego haczyka,
traitorem.
Już cię zgubiłem.
uwierz mi.
Już cię zgubiłem.
No Hubert, no tutaj jestem, no.
Jest, dobra.
Trzymaj mnie za rączkę, chodź.
Dobra.
Pokażę ci.
Wszyscy tak samo wyglądają.
Ja się trzymam.
Dobrze, że...
Pokażę ci coś, chodź. Pokażę ci coś.
Dobra, już się boję.
Chodź, chodź, pokażę ci coś.
Pokażę ci coś maleńka.
Mam coś fajnego w piwnicy, chodź.
O, kotki.
<laughs>
Zgłodniałem.
O, ja też chcę kotki
7
Akurat jestem głodny.
zobaczyć.
słodkich maleńkich koteczków.
A jaka kolejka za nami leci, ty zobacz.
<laughs>
<laughs> No bo jedziemy po torach, więc nic dziwnego, że jest kolejka.
Wszyscy chcą kotki.
Patrz, odkryłem kopalnię i patrz.
Halo, małe kotki.
O, Rocky tutaj idzie nawet, zobacz, widzisz?
A, <laughs> super
O! Małe kotki w
Cześć, Rockisław.
kopalnia.
piwnicy? O, idę zobaczyć.
I co, kotkiem z piwnicy był ten Rocky? Ja myślałem, że Dogi oznacza piesek, a nie kotek.
No właśnie nie wiem. No właśnie nie wiem.
Byłem tym pieskiem z piwnicy.
Możemy się wykąpać nawet.
No, lawę
Skakuj do lawy.
Kto chętny?
włączysz.
Kto chętny? Ja nie włączę lawy,
Skaczę.
Lawę.
Żyję.
To nie jest lawa, tylko takie ogrzewanie po prostu.
nawet sam mogę wejść, zobacz.
To
To
Sam wejdę
jacuzzi, halo.
jest sauna.
i co? I nic się nie dzieje.
Sauna, kurde, nie mogę tego wymówić.
Jacuzzi to jest takie.
No, to jest jacuzzi.
No.
Sauna.
No.
Oh shit.
Tylko czasem jest zbyt gorąca woda, ale to...
Czasem zbyt mocno przekręcony.
Ej, dlaczego czarny jest bliski śmierci? Co wreszcie mu zrobili?
I nie wiem, mam ochotę dokończyć jego żywot.
No właśnie, bo ktoś we mnie strzela cały
Nie,
No to
czas i ja
no nie, no
co,
tego nie rozumiem.
nie.
eutanazja?
Eutanazję czas zacząć! <laughs>
Kto? Kto?
Szybkie pozbycie się.
No właśnie tak nie wiadomo, coś tutaj kombinuje chyba.
O, drabinka.
Ja?
No widzę to w twoich oczach tak troszeczkę. Tak, no nie wiem właśnie.
Ja widzę to w twoich, Max.
Nie, nie żeby coś, ale jesteście tacy sami.
Max,
Powiem tak,
<laughs>
masz takie same oczy.
widzę to w waszych oczach.
Co jest? Co mówisz, Hubert?
Masz takie same oczy.
No wiem, że mam takie same oczy, no.
Ale w sumie, żeby urozmaicić.
O, to słodkie. Pasujemy do siebie.
Ojej, ojej.
Pasujecie do siebie.
A.
No idę tutaj, nie bawię się z wami.
Kurna, ja przeszedłem całą mapę.
Pasujecie do siebie, że aż mi się chce żygać.
Nie ufam wam wszystkim, bo...
O, znalazłem golda. Na plaży był.
Bierz golda. Bierz golda.
Masz golda?
Ale on <laughs> nic nie sprawdza.
Hubert, nie śledź mnie, no kurna.
No przecież mieliśmy spać razem, tak?
Po co?
Aha, no dobra.
Ale czy on coś sprawdza w końcu ten...
No coś tam działa,
Mi się wydaje, że to jest...
Coś działa,
tylko nikt nie umie
Tak, zabija każdego.
tylko Rocky wchodzi pierwszy.
Mi się wydaje, że to pułapka. To jest tylko i wyłącznie pułapka.
Wow, gold.
To Max wchodzi pierwszy, bo ja Maxowi bardzo ufam, więc po prostu wiecie.
O.
Dobra, zanoszę.
Ty mi bardzo ufasz?
A ja wydobyłem diaksy.
Ja ci bardzo ufam, więc wchodzicie
Dobra, ja nie wchodzę
Jak są?
pierwszy.
i nie wlazłem ani razu.
No come on, no!
I włożyłem tam.
Kurde.
Chodź, Max, chodź, wskakuj.
A na pewno, o, macie na górze, Trailer Tester is available.
Co? No, come on. No nie mogę wejść tu pod drabiną!
Max, chodź do mnie.
No nie mogę drabiną wejść!
Chodź, chodź.
Chyba jestem traitorem, bo nie mogę wejść drabiną.
Maxu, dawaj.
Dobra.
Dokładnie, zabijmy go.
Maxu, za tobą. Tu.
<laughs> Nie.
Tu, Maxu, tu.
Gdzie?
Tu.
A, jestem.
Tu skaczę.
Tam, dobra.
A co, ja mam wejść?
No, ty
Tak.
A czemu ja mam wejść?
wchodzisz pierwszy. No bo
Max.
Nie wiem.
A czekaj,
no.
Ja pizdu.
czekaj, najpierw muszę przeczytać, czekaj, przeczytam instrukcję, co tu jest grane?
O nie.
To nie, use lever to test subject, use button to open hatch, only
Zachowywać ostrożność.
Ej, a jest dwóch traitorów czy jeden?
Strzela.
when... Wow, wow,
Dwóch.
Strzela do mnie Mestako.
wow, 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 wow!
Nie żyje.
Co się stało?
Kto?
Zabijemy Mestako.
Mestako traitorem jest!
O nie!
Mestako traitorem, Mestako traitorem, Mestako traitorem!
O.
Nie, ktoś strzela do mnie.
Ale się dał.
Mestako traitorem!
Ale już nie żyje Mestako.
Kurde.
Mestako nie żyje.
A, nie żyje, o kurde, faktycznie.
Robuch.
Robuch jest?
To nie był Robuch?
Robuch jest!
Kurde.
Nie.
Nie, to nie był Robuch.
Robuch też nie żyje.
O, wpytę.
No, tak trochę umarł.
No, nie mogę.
Czarny Hubert albo Max. Czarny Hubert albo Max.
Czarny, czarny, czarny,
Czarny Hubert albo
Ja
czarny, czarny.
Max.
jestem martwy przecież.
Hubert jest martwy też! No nie! Czarny.
Max! O ty!
Czarny musi być, czarny musi być!
Przecież jestem
Ty to jest
Czarny jest?
martwy.
Czarny też jest martwy, to kto jest?
Max? Max?
No mówiłem, że Max.
No ale ktoś jeszcze jest, no halo!
Max?
Max, nie wiem, czy widzisz, ale przed chwilą powiedziałeś, że Hubert i Czarny nie żyje, a są dwa potwierdzone zgony, czyli Mestako i Robuch, więc Rocky chyba właśnie użył mocy matematyki, tak mi się wydaje.
No. No ale kto w końcu nie żyje?
To nie jest żadna podpowiedź, ale powiedziałeś, że nie żyją cztery osoby, a jest nas sześciu.
<laughs> No tak mi się wydawało, no bo wszyscy tak gadają.
Max?
No bo tak mi się wydawało. <laughs>
Tak ci się wydawało.
Max?
A to, że zostało dwóch żywych,
Użyj mocy przyciska tab.
pod tabem masz potwierdzone zgony. Wow.
Jest! Aha, pod tabem są
Nie.
Dobrze, Max, ale
zgony, faktycznie. <laughs>
No nie.
uznaję to, Max, że
No
Nie.
za naszą wspólną wygraną, bo w sumie wiesz.
nie. Tak. Tak, masz rację.
Wspólną wygraną.
Ale serio, ten tłumikiem to jest badziewie.
Masz rację.
Traitor i niewinny.
Mimo tego, że mnie zabiłeś, to i tak wygrałem.
Wspólna wygrana.
No tak, masz rację.
Co za cham.
Ja w ogóle zapomniałem, że pod tabem są zgony, faktycznie.
O. No i że tam nie znalezieni i tak dalej. A ja znalazłem trzy ciała.
Kto to spłonął?
Działałem pod wpływem impulsu, nie?
Ja.
Ja pierdolę.
Nerwowego.
Nerwy mnie zjadły chyba.
Nerwy.
No. Ale rozegrałem to po mistrzowsku.
Zjadły? Faktycznie musiały być głodne.
Po mistrzowsku to rozegrałem.
Ta, chciałbyś.
Ale ja cię podejrzewałem, taki twój sposób dziwny, że aż tak wszystkim ze sobą
Ta.
<laughs>
stałem.
Ja też tam podejrzewałem Maxa w sumie. On mi tak się
Tak mi
Nie,
od początku nie podobał.
zaufałeś mi, nie?
nieprawda, nieprawda. Ja byłem zawsze, dobra.
Kurde, gdzie są...
A ja jej od razu mówię, że udaje się na tą wieżę.
Teraz możecie mi ufać, teraz możecie mi naprawdę zaufać.
Ja znowu jestem winny i planuję was zabić.
To co, Max, znowu?
<laughs> To
O Jezu.
Mi jak zawsze możecie ufać,
znowu chcesz iść ze mną?
A ja tym razem wyjątkowo jestem traitorem.
bo oczywiście znowu jestem niewinny, no jak zwykle.
O! Kto jest wyjątkowo traitor?
No w końcu.
Kto jest wyjątkowo traitorem?
Dobra, kogo pierwszego wysadzić?
Czarek. Znaczy czarny, Boże, nie Czarek.
Ej, a to pod spodem, a to pod spodem też jest ten.
Kurde.
O Jezu, wytyfy wszyscy tutaj.
Pod spodem też jest lever.
Allah Akbar! <laughs>
Kto tu Allaha robi?
Murzynku, nie prowokuj.
Mam tego.
His name is John. Ty, ty, ty.
Ale jak wszyscy od razu podskoczyli.
<laughs>
No ja miałem zawał.
Ja mam tego. Ej, panowie, mam gold blocka.
To dawaj, do tego.
I co to dało?
Będziemy się badać.
Ktoś kogoś w końcu sprawdził?
Nie.
To ja to ogarnę.
W tym
No bo
Ja mogę się sprawdzić jako pierwszy.
odcinku ani razu nikt nikogo nie sprawdził.
złego tego, no bo żeście złą dźwignię dawali cały czas i kurna było
A którą
Nie, to ty, Max, zawsze
spadanie.
się daje?
byłeś zły i nie chciałeś się sprawdzić.
<laughs> Nie no, raz się sprawdziłem i co z tego wyszło? Wpadłem kurna do tego.
I umarłeś. O, ktoś chyba umarł.
Ktoś padł, ktoś padł.
Kto?
Kto padł?
Słyszałem.
O! Nie!
Strzela do mnie Hubert!
Strzelają, strzelają! Hubert strzelał.
No.
Hubert przyniósł Goldbox?
Był
Hubert niewinny.
Nie.
niewinny. What?
Hubert niewinny.
No ja byłem niewinny.
Hubert był niewinny.
O co chodziło?
Czarny, co ty tu robisz z tą snajperką? Nie, niedobry.
Stoję. No przecież jestem niewinny.
Shotgun, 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 shotgun.
Niedobry.
Shotguna słyszałem, no.
Głupcy.
O kurwa.
Mówiłem, że jestem niewinny.
Kto jeszcze został?
Byłeś niewinny.
O nie! Strzela do mnie ktoś!
Max.
Jest!
Ja nie strzelam, co ty gadasz?
Robu.
Robuch.
Czyli słusznie strzelałem do ciebie, Robu.
Max! Tab?
<laughs>
Serio, Rocky? Serio? Jesteś traitorem, serio?
Here we go again.
<laughs>
Serio, jesteś traitorem?
Ej, a tak poważnie, to kto jest traitorem?
Co?
Kto jest traitorem z was?
No myślisz, że możemy powiedzieć to?
Max.
No patrz!
No tak, bo jesteście sami, więc to nie ma żadnego znaczenia.
Zobacz na Rockiego! Zobacz na Rockiego. Nie, nie możemy ci powiedzieć.
Mestako, ja cię zabiłem.
A jakie to sami?
<laughs> Tak stałeś.
Nie możemy się zdradzić. Ja nie mogę się zdradzić, kim jestem.
Aha.
<laughs>
<laughs> Wcale tego nie zrobiłeś.
Ej, what the fuck?
Nie no, patrzę, Mestako sobie stoi. A to headshot.
Ja sobie próbuję zrozumieć tą instrukcję tego.
Taki wesoły headshot.
Się zastanawiam.
Tu, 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 tu.
Wow. Się zastanawiam, gdzie on jest.
Co ty tam robisz?
No nie, poważnie.
Nie zastanawiaj, bo myślenie boli czasami.
Naprawdę?
Jezu. Nie wiedzieć czemu, za chwilę mam wrażenie, że się Max sam zabije.
Użyj mocy radaru.
Nigdy w życiu.
Nie.
No, serio?
No Boże.
Ja nie wiem, jak się radaru używa, <laughs> powiem szczerze.
Nie, no jak oni biegają w kółko.
No, jak, come on!
Radar sam się co jakiś czas, co parę minut, czy nie, co jakiś czas się radar sam po prostu aktualizuje.
No to mam coś. No to mam jakieś. Aha. No ja jeszcze nie ogarniam radaru, więc wybaczcie. Really?
Kurwa, no nie mogę.
Really? Co tu się dzieje?
No nie.
Ach, także tego.
Tak blisko. Tak blisko jak nie.
Tak daleko, nie? Nie był ciebie nikt tak. O, widzę, że wesoła.
No nie.
<laughs>
Wy się nigdy nie znajdziecie.
Dora Kampa.
Słyszę cię, Max.
Dora Kampa. Pamiętaj, Rocky, że to Max cię musi znaleźć, nie? Więc tutaj sobie zostań. Spokojnie.
A, dobra.
No, dokładnie.
No spokojnie.
<laughs>
To ja cię niestety muszę. No kuźwa.
Wygraj to.
To ja niestety muszę cię znaleźć.
<laughs> Dawaj, zrób to naprawdę dobrze.
Słyszę C4.
Rocky, wygrasz to.
Skądże? Skąd miało być gdzieś te 4?
Co?
<laughs>
<laughs> Nie.
Ale chyba nie da rady. Chyba nie da rady.
Halo, mogę się poczekać.
Dosłownie 10 sekund, nie? I już by...
Nope.
Jakby to było 10 sekund to wcześniej, to nawet jakby spadał, to już by go...
Tak?
W momencie, kiedy by spadał, to już by go zabiło, nie? To by było zabawne.
Tak? O.
On zeskoczył ostatecznie. Nie, no nie ma go tam, Max. No nie przedłużajcie tego nieskończoności.
Uciekłem, skoczyłem do wody ze szczytu.
Oż ty chamie.
Nie wiem, tak krążycie i krążycie.
Może trwać nieskończoność.
No, a to ja mam tutaj, wiesz, napięty termin.
O Boże.
<laughs>
O Boże.
Nieustanna walka.
Czy mi się wydaje, czy między sobą jakoś orbitujecie, czy co?
<laughs> No nie.
I 2, i 1.
No, jeszcze 2 minuty.
Dogrywka!
A, dogryweczka, dogrywka,
<laughs>
<laughs>
dogrywka.
No, poważnie.
Ja się pochował tutaj.
Pamiętaj, że za każde zabójstwo jest 30 sekund, nie?
O!
Dodatkowym.
Ojej.
Więc to sobie do tego
O, widzę go.
Ojej.
dodaj.
Ojej. Ojej.
Zabij się, Max. <laughs> Kurde.
Chciałbyś, co?
Nie, żebym ci tak życzył źle, <laughs> ale...
Ty.
2 hours
<laughs> Ta
Ty
later.
runda.
Nie, żebym ci życzył źle, ale się zabij, nie?
chamie. <laughs>
<laughs>
Jest kurna Max kontra Rocky.
Nie.
O, o, o.
Bitwa ostateczna.
O! <laughs>
O, w końcu, po tylu latach.
Jest!
Jezu, dwa razy wygrał.
To chyba tyle, co?
Jeszcze jedna.
Runda trwała
<laughs> Dobra,
Chyba jeszcze jedna.
5 minut.
ostatnia rundka. Która godzina w ogóle? Niech ktoś mi powie.
Ostatnia.
Ostatnia runda, dobra.
25
Za 5
Za
na 5.
dziewiąta.
5 dziewiąta.
Ile?
Za 5 dziewiąta.
Za 5.
O Jesus. No to ostatnia runda, naprawdę.
Tym razem cię pokonam.
Fajnie się w sumie gram w tej mapie.
Wow, wow, wow.
Nie, głupio, Minecraft się wyściecie.
O, pff.
No, no.
Po co ta agresja, Rocky?
Widzę, że masz bardzo wysoki poziom kultury osobistej.
<laughs>
<laughs>
Więc raczej nie przeklinać już tak więcej, ponieważ my tu żyjemy w bardzo wyedukowanym gronie.
O kurna. Ups.
<laughs>
Nie no, serio, znowu jestem niewinnym.
Ale nuda.
Znowu winny.
Dobra.
Znowu
Shotgun w łapę.
Ile można?
A ja
niewinny.
Nie, no ja tego nie rozumiem.
znowu niewinny. Come on. Jedną rundę byłem traitorem, nie?
Serio?
A ja chyba dwie tylko.
No, chyba dwie.
Ja jestem co każdą rundę, więc ja nie wiem.
Glock!
<laughs>
Glok, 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 glok.
A bym ci tak teraz takiego heada Mestako sprzedał, wiesz?
Korp, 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 korp.
Halo, gdzie ty jesteś?
Haha.
Ja też bym sprzedał, ale nie za darmo.
Widzę cię.
Nie wolno.
O, siema.
Cześć, Rocky.
Ciekawe, czy dostrzelę do ciebie.
Max, nie ufam ci, kurna.
Ty mi nie ufasz?
Ej, bo ja dostrzelę, <laughs> także...
Nie, nie będzie.
Ja się nie zdziwię, jak on drugi, trzeci raz będzie, a ja znowu będę tym.
Zamknij się. Nie.
Zamknij się.
<laughs>
Zabij się.
Za o, albo za o, o, o.
Zabij się.
Tak.
Dobra, będziemy tu krążyć.
O!
A, Hubert.
To ja strzelam z Glocka w tabliczkę.
Dobra, czarny chodzi tu.
Nie! Co jest?
Myślałem, że się drewno rozwali od tego.
Dobra.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Co bije? Co bije?
Zabijcie go!
Kogo?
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 Co?
Halo, kto to był?
<laughs> Lecisz na dół.
No nie.
Siema, Hubert.
Siema, Rocky. Trochę, wiesz co, z racji tego, że mamy shotguny, to bym wolał nieco utrzymać dystans.
Nie! No wiesz co, ja też mam shotgun i też bym chciał utrzymać dystans.
Dlatego mówię, że utrzymujemy lepiej dystans, ponieważ jak zaczniemy do siebie strzelać, to będziemy mieć szansę, żeby zakomunikować.
Ja nie wierzę nikomu.
Więc się ode mnie odsuń z łaski swojej.
Dobra, ja <laughs> Z laski swojej.
Z laski swojej.
Z laski swojej prośby mojej.
Prosiłem.
Daj mi spokój.
Dobra, ja się trzymam z daleka.
Trzymaj się. O!
Kto się zabił?
No.
Nie mam pojęcia.
Dzięki, że mnie pomściłeś, przyjacielu.
Max? Max znowu!
Nie mam pojęcia, kto mnie zabił!
Mówiłem! Mówiłem!
O, no nie!
Ile on razy był?
<laughs> Cholera.
Dobra, czyli nie Mestako, czyli Hubert albo... O kurwa.
O, uważaj.
Gdzie ty jesteście?
Nie. Ej, nie, no nie, no czemu to robicie?
O, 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 o!
Musisz być.
Nie zabijajcie mnie.
Hubert! Nie! <laughs> Rocky!
Kolejny sukces czarnoskórego człowieka.
Ale...
One hit, one kill?
Przecież mówiłem, że byłem
No.
To było piękne.
niewinny.
Nie wyszło nam Rocky, niestety.
Kolejny sukces czarnej policji.
<laughs>
Jezu, one shot, one kill.
No.
Jak ty w heada mnie trafiłeś?
Chyba tak, chyba tak.
No.
Dobra!
O, akurat się skończyło.
O, to akurat
Dobra.
To tyle!
Tak więc dziękujemy.
koniec.
Nara!
Na razie.
Pa, pa!
Nara.